Lampucera. Podstarzała kobieta używająca bardzo ostrego makijażu. Pudernica. To potoczne, pogardliwe określenie kobiety podstarzałej, przesadzającej z makijażem, aby sprawić wrażenie młodszej. Co ciekawe, w dziewiętnastym wieku lampucer zajmował się zapalaniem ulicznych latarni. Z języka niemieckiego Lampenputzer oznacza przystrzygacz knotów. Lampa w dawnym slangu oznaczała również twarz. Lampucera to inaczej. Pudernica, dzidzia piernik, rycząca czterdziestka, ladacznica. Każda z kobiet została obdarzona silnie zarysowanym charakterem. Irena Bożeny Borowskiej-Kropielnickiej to przaśna baba, obnosząca się ze znalezioną na śmietniku futrzaną czapą, niczym z papieską tiarą. Renata w wykonaniu Danieli Popławskiej to lampucera o pokaźnym temperamencie, przechadzająca się po mieszkaniu w panterkowym kombinezonie, frymuśnej blond peruce i czerwonych szpilkach. Dwie kobiety skonstruowano na sposób lustrzany, są względem siebie kolizyjne. Owszem, na początku zwraca uwagę kontrast chłopskiej tężyzny Ireny i minoderii Renaty. Agata Tomasiewicz, Sakramenty, ekskrementy. Artykuł o sztuce teatralnej prezydentki Wernera Schwaba w reżyserii Piotra Kruszczyńskiego, wystawionej w Teatrze Nowym w Poznaniu.